Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale, z tej strony Eliza MSP i wraz ze mną jest Daria i Ola. Przywitajcie się!
Hej!
Cześć.
Ka.
Tak, i Ola to jest... nie ma jej w tej chwili, a Daria to jest Dusia.
Tak, to ja.
Jej. Ola, wejdź na MSP!
O, dobra, dobra.
Tak, i postanowiłam, że ambitnie się ubiorę, nie umiem na stronę jakąś wejść, jakąkolwiek, dobra.
Ja właśnie...
Ambitnie się przebieramy.
<laughs> Okej, to?
Nie pytajcie, dlaczego mam strój Hello Kitty. Naprawdę. Nie radzę.
Tak się ciebie będą pytać w komentarzach.
LOL.
Lol. Okej.
Zaraz wracam.
Oki.
Lol.
LOL. Tak, i się przebieram ambitnie. Żeby nie było, że nie ambitnie. Nie umiem się przebierać ambitnie dobrze, dlatego przebieram się ambitnie.
No spoko.
Dobra, robię grę tylko dla przyjaciół i weź dołącz.
Ale poczekaj, bo ja jeszcze się nie przebrałam.
<laughs>
Nie no <laughs> nie wiem, w co się ubrać.
Ola, możesz się odzywać.
No już jest.
Walentina,
Okej.
zrób mi luka.
<laughs> Okej.
Dzięki. O, jest, dobra, widzę cię, Ola. No.
Okej, dzięki. Przepraszam. No i ja się nazywam Sanille.
Dobra. <laughs> Pozdra.
Możemy sobie grać w trójkę, ubierz się.
Tak.
Okej.
Tylko jakaś tutaj osoba przyszła, no to dobrze, niech ona będzie też.
<laughs>
Dobra. O, Ty chodzisz w tym samym cały czas, ona się brzydko ubrała.
D.
Więc zagłosuję na...
Ja wybieram tylko was. Ja tej dziewuszki.
Ubrałam jeszcze, bo ja ci pisałam H, Y, Y, T, Y.
O, ona wyszła, ona wyszła, to dobrze. To dobrze, że ona wyszła.
O, ale fajnie. Ale mnie zaprosiła do znajomych.
Mnie też.
A mnie nie. A mnie nie.
<laughs>
Teraz ja jestem jury.
Tak.
No Jezu, jak ja się ubrałam.
Jak szpieg, Jezu. Szczerze, obie nie wyglądacie na szpiegów.
My to wiemy.
Dobra. Nie wiem, co wybrać, więc wyrównam punkty.
<laughs> Dobra, a teraz Ola wyrówna punkty.
Jezus Marian. Niebieski, dobra. O Boże! Ej, to jest chore! Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, będę wyglądać jak jakiś... Ja pierdziu.
Tak wygląda Daria.
Tak.
O kur!
No Simpson!
Jaki Simpson.
O tak. Jezu, ktoś zasłania mnie swoim postem.
O teraz ty, Agata, będziesz miała trudny wybór.
Oj. A jak macie się ubrać?
Jezu, ja jeszcze się nie do końca ubrałam. Dobra, biorę cokolwiek. Jest.
Du, du, du.
Ja tak sobie myślę, jakie włosy wybrać? Co by wybrać?
Co to jest Simpson? Dobra, ona się ładniej ubrała.
Hehe, dzięki. Jeszcze, że to wybrałam wszystko, cokolwiek.
Albo wybierajmy się, kto ładniej, okej?
Mhm.
Dobra. Czyli jakkolwiek się ubieramy.
Ja mam dość ładne ciuchy.
Albo kto najśmieszniej.
Ja będę się ładnie ubierać.
<laughs>
Jezu!
Boże. Dobra, nauczyciel, bardziej zobaczysz.
Ja cokolwiek ubieram. O Boże.
O lol. Fajnie wam! Jak lol. Czekaj.
Lole.
Lol. Wyrównajmy punkty.
Dziękuję.
Proszę.
Teraz jak będziemy cały czas równać punkty, to nie wiadomo, kto wygra. Sprzątanie domu. Ja. Ziu.
Jak sprzątanie domu, ja pierdzielę.
Biorę się jak czerwony kapturek. Oba.
Boże, jak ja wyglądam.
O Jezu, znowu.
Ja wyglądam.
Dobra.
Tak zrobiłam pauzę. O Jezu. Perfekcyjna pani domu to... Nie umiem wybrać.
Najbardziej pasuje to na Darię.
Ja jestem czerwonym kapturkiem. Masz nadal pauzę, czy nie?
Nie, nie mam pauzy.
Ale ja wyglądałam przedtem jak szmata.
A, stop.
Żółty.
Dobra, ja wychodzę, bo zaraz się skończy mi czas. Mam jeszcze tylko 3,5.
Nie, dobra, to ja też spadam. Dobra.
Nie wiem, gdzie idziemy.
Zrób luka, jak ci się nudzi. Albo ten.
Zróbmy Dari Luka i pauza.
Czyli wiesz, które, no nie?
No wiem.
No właśnie, nasz. O, już czekaj, bo moi rodzice wrócili, zaraz wracam.
Tak.
Pierwszy filmik, który będzie na twoim kanale.
To będzie straszny lol.
Ej, a jak twój ten... Nie widzę.
<laughs>
A jak się nazywał ten kanał, co na końcu coś tam miałaś Eliza, na końcu Lysypy, jakoś tak.
Czekaj. To jest The Eliza Msp.
Bo zmieniłaś, ale wcześniej jak to się nazywało?
Czekaj.
Spoko. Wow.
O, to jest ma grupa na Facebooku.
Mam tu komputer, znaczy nie komputer, ale komputer do monitora. Ale nagrywasz czy pauza jest?
Nagrywam.
A, spoko, Boże, bo ja nieogarnięta jestem. Dobra. Dobra, już sama się przebiorę, bo widzę, że na ciebie nie można liczyć. Czekaj, dobra. Ale faza. Dobra, wezmę to, bo lubię to. Bo tak.
Ciącia.
Aha,
I
Tak więc będę niedługo kończyć, znaczy za 20 sekund, ponieważ no muszę, bo Bodycam nagrywa tak super, zrobię mi luka.
tylko darmowa
Tylko 10 minut.
Żegnam.
<laughs> Tak więc bajo i wy się pożegnajcie.
Pa, pa, żegnam was.
Pa!
Papatki!